Amen.
Szczęść Boże, Maria Kupczyk. Czas na informacje dnia. Zapraszam. Hamas rozpoczął operację zbrojną przeciwko Izraelowi. Rano dokonał zmasowanego ataku.
Nad ranem ze strefy Gazy wystrzelono pociski w kierunku Izraela. Jak podaje resort obrony kraju, było to w sumie nawet dwa i pół tysiąca rakiet. Ucierpiały samochody i budynki mieszkalne. Syreny alarmowe słychać było między innymi w Jerozolimie i Tel Awiwie. Są już ranni i ofiary śmiertelne.
Wszystko się spaliło, dom uległ zniszczeniu, okna i ściany. Usłyszeliśmy potężny wstrząs, dziecko się przestraszyło. Nie wiem, żyjemy w rzeczywistości, która jest nieprawdziwa.
Do zmasowanego ataku przyznała się radykalna grupa terrorystyczna Hamas, która od lat kontroluje strefę Gazy.
Hamas postanowił położyć kres izraelskim zbrodniom.
Do Hamasu przyłączył się również islamski dżihad. W pobliżu granicy schwytany został izraelski żołnierz. Mieszkańcy strefy Gazy ze strony Izraela spodziewają się odwetu.
Izraelczycy mogą nas zetrzeć z powierzchni ziemi.
Wiele osób na jakiś czas zdecydowało się opuścić swoje domy.
Odniesiemy zwycięstwo. Izraelczycy wystarczająco nas dręczyli, a teraz ich kolej.
Minister obrony Izraela polecił powołanie rezerwistów do armii.
Hamas popełnił dziś rano poważny błąd, rozpoczął wojnę przeciwko państwu Izrael. Żołnierze Sił Obronnych Izraela walczą z wrogiem we wszystkich punktach infiltracji. Państwo Izrael wygra tę wojnę.
Ataki rakietowe na Izrael potępiła Unia Europejska.
Należy natychmiast położyć kres tej straszliwej przemocy. Terroryzm i przemoc niczego nie rozwiązują.
Przekazał za pośrednictwem mediów społecznościowych szef unijnej dyplomacji Josep Borrell. Podobne stanowisko wyraziła polska ambasada w Tel Awiwie. Przypomniała zasady postępowania w razie ostrzału i odradziła podróże do obszarów przygranicznych.
To ostatni weekend kampanii wyborczej. Na tej ostatniej prostej partie zaplanowały konwencje i spotkania w regionach.
To najnowszy spot Prawa i Sprawiedliwości.
Premier Mateusz Morawiecki w spocie przekonuje, że zwycięstwo opozycji to powrót do problemów takich jak bezrobocie, umowy śmieciowe czy praca za pięć złotych. Do tej wizji Polski politycy Prawa i Sprawiedliwości będą przekonywać w ten weekend w czasie spotkań z wyborcami.
To są najważniejsze wybory od osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Podczas wizyty w Kazimierzy Wielkiej wicepremier Jarosław Kaczyński apelował o mobilizację.
Serdecznie apeluję o mobilizację, o mobilizację na wsi, bo wielkie miasta są zmobilizowane, ale przeciw nam niestety w dużej części. Na wsi, w mniejszych miastach, tam gdzie żyje zdecydowana większość Polaków.
Dziś prezes Prawa i Sprawiedliwości spotka się z mieszkańcami Białegostoku i Lublina. Swój objazd po Polsce kontynuuje także Donald Tusk.
Moi drodzy, to jest ostatni dzwonek, żeby rozbudzić Podkarpacie!
To wczorajsze spotkanie lidera Platformy z mieszkańcami Przemyśla.
Ale to jest też dzwonek!
Ja jestem ostatni od ogłoszenia triumfu przed wyborami. I będę, i, i mówię serio teraz, to nie jest z mojej strony ostrożność. Nic nie jest rozstrzygnięte.
Dziś Tuskobus dotrze do Płocka. Z kolei Lewica zaplanowała konwencję w Będzinie z byłym prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim. Trzecia Droga, czyli P S L i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni organizuje konwencję w Krakowie. Ogólnopolską konwencję zaplanowali też bezpartyjni samorządowcy. Odbędzie się ona w podwarszawskich Szeligach.
Polska i Węgry zawetowały unijny pakt migracyjny. Niemcy i Francja chcą jego uchwalenia tak zwaną większością kwalifikowaną.
Premier Mateusz Morawiecki na nieformalne posiedzenie Rady Europejskiej w Grenadzie pojechał z bardzo twardym stanowiskiem w sprawie paktu migracyjno-azylowego.
Zdecydowane weto.
Unijny pakt migracyjno-azylowy ma uruchomić mechanizm przymusowej relokacji migrantów.
Tak jak ostrzegaliśmy wcześniej przed kryzysem migracyjnym w dwa tysiące piętnastym szesnastym roku, tak i teraz przestrzegamy przed tym samym zjawiskiem.
Presja na przyjęcie przepisów jest bardzo duża. Niemcy chcą wdrożyć rozwiązania już na początku przyszłego roku.
Prą teraz bardzo szybko do realizacji tego mm, koszmarnego i bardzo błędnego procesu politycznego.
Wszystko to dzieje się przed polskim referendum, w którym Polacy wypowiedzą się między innymi na temat nielegalnej migracji.
Jest też rzeczywiście ten proces przyspieszenia, szanowni państwo, przyspieszenia w ostatnich tygodniach chęci podjęcia decyzji jeszcze przed referendum w Polsce, w referendum, w którym Okaże się, jak sądzimy, że polscy obywatele wyrażą swój zdecydowany sprzeciw wobec tego rodzaju rozwiązań. No i wtedy oczywiście będzie dużo trudniej takie rozwiązania wprowadzić.
Premier Mateusz Morawiecki podjął zdecydowaną decyzję w tej sprawie.
Podjąłem decyzję o zawetowaniu tej części, która dotyczyła migracji. W tych konkluzjach, z, w tej deklaracji z Rady nie będzie zapisów migracyjnych, że nie ma naszej zgody na to.
Podobne stanowisko przyjęły Węgry. Czy daje to gwarancję skutecznego zablokowania przepisów? Po szczycie prezydent Francji Emmanuel Macron przyznał, że choć Polska i Węgry wyraziły swój sprzeciw wobec polityki migracyjnej Unii Europejskiej, nie musi to oznaczać, że ostateczne porozumienie w tej sprawie zostanie zablokowane.
Autour de la table le désaccord qu'elles ont déjà exprimé d'ailleurs euh, au niveau des ministres, mais qui n'est pas de nature à bloquer une décision qui relève de la majorité qualifiée et qui, je crois, est euh, très pondérée et qui ensuite.
Przy stole wyrazili swój sprzeciw ci, którzy wyrazili go już na szczeblu ministerialnym, ale nie jest możliwe blokowanie decyzji, która zostanie podjęta większością kwalifikowaną.
W podobnym tonie mówił też kanclerz Niemiec Olaf Scholz.
Dass wir mit der Entscheidung der Innenminister in Europa die Grundlagen für eine Gesetzgebung geschaffen haben, die dann verbindliche Regeln für alle siebenundzwanzig Mitgliedstaaten schafft.
Stworzyliśmy podstawy dla ustawodawstwa, które następnie stworzy wiążące zasady dla wszystkich dwudziestu siedmiu krajów. Państwa członkowskie, pojedyncze jednostki nie mogą tego blokować indywidualnie.
Das kann nicht von Einzelnen blockiert werden.
Wszystko to dzieje się wbrew unijnym traktatom, a te jasno wskazują, że kwestia migracji należy do kompetencji państw członkowskich.
Polska ma szansę powstrzymać partię Tuska, powstrzymać te błędne decyzje Komisji Europejskiej dotyczące nielegalnej imigracji, dotyczące również ewentualnego przyjmowania kar za to, że nielegalni imigranci nie są dystrybuowani.
Premier Mateusz Morawiecki przedstawił pięciopunktowy plan, który ma powstrzymać nielegalną migrację. Obejmuje on silną ochronę granic zewnętrznych Unii Europejskiej, także tych morskich, walkę z gangami przemytników, odcięcie pomocy socjalnej dla tych, którzy wdarli się nielegalnie, przeprowadzenie referendów w krajach członkowskich w tej sprawie oraz pomoc przy strzeżeniu granic zewnętrznych i przy odsyłaniu migrantów dla krajów, z których ci imigranci pochodzą.
Europa stoi wobec kryzysu migracyjnego, nie tylko takiego jak w dwa tysiące piętnastym roku, roku, ale prawdopodobnie wobec jeszcze większego kryzysu migracyjnego. Dlatego, szanowni państwo, warto słuchać tych, którzy mają dobre recepty na zablokowanie nielegalnej imigracji.
Czy Europa skorzysta z tej recepty? Po szczycie przewodniczący Rady Europejskiej Charles Michel mówił o konieczności ochrony granic. Nie podał jednak żadnej recepty na systemowe rozwiązanie problemu nielegalnej migracji.
We need to engage with third countries, what we are doing with some third countries, including with Tunisia.
Musimy nawiązać współpracę z krajami trzecimi. Robimy to z niektórymi krajami trzecimi, w tym z Tunezją.
We need to cooperate more with those countries of origins, those countries of transit, in order to uh, protect our borders.
Musimy ściślej współpracować z krajami pochodzenia i krajami tranzytu, aby chronić nasze granice.
Niewykluczone, że sprawa nielegalnej migracji stanie się przedmiotem referendum także w innych krajach członkowskich. Część państw pozytywnie przyjęła pomysł szefa polskiego rządu.
W Porto zakończyło się dwudniowe spotkanie grupy Arraiolos. Polskę reprezentował prezydent Andrzej Duda.
Grupa Arraiolos istnieje od dwudziestu lat. Obecnie skupia przywódców czternastu państw Europy. Przywódców, którzy spotykają się co roku, by omawiać nie tylko bieżącą sytuację Unii Europejskiej, ale też to, co czeka ją w przyszłości. Jednym z ważnych tematów poruszonych w portugalskim Porto był problem nielegalnej migracji. Bruksela zwalczyć chce go, narzucając państwom członkowskim rozwiązania azylowo-migracyjne. Polskie stanowisko jest tutaj jasne, co podkreślał prezydent Andrzej Duda.
W naszym przekonaniu to nie jest droga do tego, by problem migracji rozwiązywać. Trzeba usprawnić mechanizmy obrony granic Unii Europejskiej i w sposób zdecydowany realizować zobowiązania członkowskie.
Prezydent Andrzej Duda wyraził nadzieję, że już niedługo Unia Europejska powiększy się o kolejne państwa. Wskazał jednak, że w przestrzeni europejskiej pojawiają się głosy, które chcą przed przyjęciem nowych krajów do wspólnoty zmiany traktatów. Miałyby one polegać chociażby na zrezygnowaniu z prawa weta. Polska jest temu przeciwna. W rzeczywistości bowiem, jak podkreślał polski przywódca, doprowadziłoby to do oligarchizacji wspólnoty.
To wielcy wtedy będą decydowali o przyszłości mniejszych i średnich państw Unii, a na to w naszym przekonaniu nie może być zgody. Nie do takiej Unii wszyscy wchodziliśmy i takiej Unii nie chcemy. Będzie to Unia, która nie będzie już oparta o konsensus, tak jak zawsze było do tej pory. W naszym przekonaniu być tak nie może.
Polski przywódca podkreślił też, że przyjęcie Ukrainy zarówno w szeregi NATO, jak i Unii Europejskiej, ale również jej wygrana leży w interesie wszystkich państw członkowskich. Przyczyni się to bowiem do wzmocnienia bezpieczeństwa całej wspólnoty.
Jeżeli Rosja wygra tą wojnę, to proszę mi wierzyć, jako sąsiad Rosji i Ukrainy mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, patrząc także i w karty historii, na pewno napadnie kolejny raz i na pewno napadnie kolejne państwa, bo jej ambicje imperialne są niezaspokojone.
Kolejne spotkanie grupy Arraiolos odbędzie się za rok w Krakowie.
Uczelnie rozpoczęły nowy rok akademicki. Wraz z nim wzrosną nakłady na szkolnictwo wyższe.
Milion dwieście tysięcy młodych ludzi będzie studiować na ponad trzystu pięćdziesięciu polskich uczelniach wyższych. Nowy rok akademicki to sprzyjający czas dla polskiej nauki, przekonuje pełnomocnik ministra edukacji i nauki do spraw strategii edukacyjnej Radosław Brzuska.
Po raz kolejny wzrośnie, wzrosną nakłady na naukę, kolejne kilka miliardów więcej na ten bardzo ważny cel w naszym życiu narodowym. To czas, w którym Coraz mocniej widać umiędzynarodowienie polskiej nauki. Funkcjonuje Akademia Kopernikańska, Szkoła Główna Mikołaja Kopernika. Rozwijają się programy Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej.
Nauka wzmacnia także swoje relacje w obszarze gospodarczym.
W tym roku akademickim wystartują branżowe centra umiejętności, sto dwadzieścia miejsc, w których kluczowe branże będą wzmacniać współpracę świata nauki, świata edukacji właśnie z gospodarką, z branżami, których rozwoju bardzo oczekujemy, bo to będzie oznaczało rozwój całego naszego kraju.
Ważne jest także materialne wspieranie studentów.
Podniesiony próg dostępu do stypendiów socjalnych, wspólny dla wszystkich uczelni, sprawi, że większa liczba studentów skorzysta z tej formy pomocy, a najzdolniejsi, osiemset czterdziestu najzdolniejszych studentów będzie mogło sięgnąć po stypendia dla tych, którzy mają szczególne osiągnięcia intelektualne.
Kolejny rok swojej działalności edukacyjnej rozpoczęła także Akademia Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Od tego roku można tu studiować medycynę. Uczelnia prowadzi także kierunek pielęgniarstwo, prawo, dziennikarstwo i komunikację społeczną, informatykę, informatykę medialną oraz politologię. Akademia posiada też bardzo bogatą ofertę studiów podyplomowych, wśród nich prestiżowy kierunek M B A.
To były informacje dnia z Panem Bogiem.